Krystyna Czubówna, witam w serwisie Informacji Pozytywnej. W ramach polityki prorodzinnej rząd zamierza zlikwidować około 1/3 przedszkoli w Polsce. Z tej informacji najbardziej cieszą się babcie. Jak powiedziała nam pani Janina, babcia trzyletniego Janka, gdyby jeszcze zlikwidowano też szkoły, mogłabym mieć swojego wnuka pod opieką przez 365 dni w roku, aż do osiągnięcia jego pełnoletności. Przecież nikt nie wychowa dziecka lepiej niż babcia. 60% Polaków w ciągu ostatniego roku nie przeczytało jakiejkolwiek książki. Żadnej. Kucharskiej, kryminału czy nawet poradnika o odchudzaniu. Nic, ani karteczki. Odbiło się to szerokim echem w świecie. Ta wielka akcja została dostrzeżona i nagrodzona. Fundacja Ekoanalfabetika za wkład w działania ratujące lasy równikowe uhonorowała Polaków nagrodą, proporczykiem i wpinką. Polacy znaleźli się w pierwszej dziesiątce najbardziej otyłych narodów w Europie. Rząd się cieszy, ponieważ teraz spokojnie może przejść do polityki zaciskania pasa. Minister zdrowia dementuje pogłoski, jakoby polskie brzuchy były wzdęte od głodu.